Ja nazywam się Jan Rduch, jestem właścicielem firmy Rduch Elektroakustyka, która ma w tym roku trzydzieści cztery lata swojej działalności. Szczególnie jesteśmy nastawieni na obsługę kościołów pod względem nagłośnienia. Przede wszystkim trudne obiekty, wielkie kościoły, katedry, yy, nagłaśniamy naszym specjalnym, u nas wyprodukowanym sprzętem. Szczególnie to są kolumny cyfrowe, które są w Polsce tylko przez naszą firmę produkowaną, inni tego na razie nie produkują. Natomiast na świecie oczywiście takie rzeczy też są. No, nasz sprzęt jest obecny w czterdziestu siedmiu krajach świata i w Polsce mamy i na świecie tak około piętnastu tysięcy kościołów zrobionych. Większość kat-, prawie że fi-, większość katedr jest przez nasza firma zrobiona, tylko parę sztuk, trzy chyba są przez inne, a reszta wszystko przez naszą firmę. Sprzedajemy sprzęt też za granicę, do innych elitarnych firm, do Niemiec, do Anglii. No, działamy jak tylko jest możliwe. Targi SACROEXPO jak powstały, to pierwszy raz żeśmy nie byli obecni, a tak jesteśmy obecni każdy raz i myślę, jeżeli nadal tak będą organizowane i, i taka będzie frekwencja, to to nic lepszego na świecie nie ma. Pochodzimy, jeździmy też po innych targach i we Włoszech, i w Niemczech. To one są skromniejsze pod względem odwiedzin księży i po-, no, gości jest tu najwięcej.